Trwają nieustające wysiłki kandydatów w wyborach do samorządów, by na nich nie głosować. W walce o porażkę stosują różne metody. Billboardy wyborcze. Billboardy to taki rodzaj billboardów, na których występują duże twarze kandydatów, na przykład do połowy zakryte kwiatkiem półbratkiem, nie? Pani na tym billboardzie wygląda, jakby ją zaatakował motyl pod Beskidzia. Dużo wysiłku poświęcają kandydaci, którzy nie chcą wygrać wyborów, na swoje hasła wyborcze. Oto kandydat o nazwisku Głąb uknął genialne antywyborcze hasło. Idioci już byli, pora na Głąba. I jeden, jeden z kandydatów na prezydenta pokazał, że generalnie brzydzi się kampanią wyborczą. Na Facebooku pisze mniej więcej tak: sztab mi kazał wam powiedzieć, co robię, no to wam mówię. No i specjalista od P R-u komentując to hasło powiedział, to droga donikąd. No nieprawda. Nieprawda, to skuteczna droga do wymarzonych, przegranych wyborów. Wiele mitów narosło wokół tych wyborów, że niby ci, co kandydują, nie dotrzymują obietnic. Bzdura, dotrzymują. Obiecują, że będzie się żyło lepiej generalnie i tak jest, przecież nie mówią komu. No wybranemu na pewno będzie się żyło lepiej, jego kobiecie i kobiecie jego kobiety i facetowi kobiety jego kobiety. Prawda? I na koniec, słuchajcie, mam dla was taką ciekawostkę przedwyborczą. Słuchacz napisał do mnie, że był na spotkaniu przedwyborczym. Słuchajcie, mężczyzna poszedł na spotkanie przedwyborcze. Niech to będzie dla nas ostrzeżenie, do czego prowadzi nadużywanie alkoholu. Dziękuję.